Od pociągu pod Lublinem, który odjechał bez maszynisty, po przepowiadanie przyszłości z Netflixa. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was kolejne już zestawienie z serii 10 najciekawszych newsów tygodnia. A przy okazji na moim drugim kanale Polish Sausage pojawiła się właśnie nowa animacja, więc serdecznie zapraszam, ale najpierw newsy. Numer 10. Kilka dni temu mieszkańców Kozubszczyzny pod Lublinem obudził ogromny huk. Okazało się, że jeden z pociągów ruszył w podróż bez maszynisty, a następnie wykoleił się, kiedy tory się skończyły. Nie wiadomo jednak, co było powodem samoistnego startu lokomotywy. Całe szczęście, że był to tylko pociąg towarowy, a nie osobowy i nie było w nim pasażerów. Numer 9. Właściciel jednego z barów w Georgii, który już od 15 lat dekorował swój lokal banknotami jednodolarowymi, aby wspomóc swoich już bezrobotnych pracowników podczas kwarantanny, zdecydował się usunąć wszystkie banknoty i oddać je im za darmo. Mężczyzna naliczył się aż 3714 papierków, wartych ponad 15 tysięcy złotych. Numer 8. Przeżyjmy to jeszcze raz. Patrzcie, jak polski minister zdrowia kpił na temat maseczek i osób, które je noszą jeszcze półtora miesiąca temu.
No one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem, przed zachorowaniem, dlatego naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają? To po co ludzie je noszą?
Nie wiem.
Tymczasem dzisiaj obowiązek zasłaniania nosa i ust w miejscach publicznych.
No one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem.
Ale jak to? Co się stało? Co sprawiło, że pan minister zmienił nagle zdanie o 180 stopni?
To po co ludzie je noszą?
Pomagają. Nie wiem.
W każdym razie, abstrahując już od możliwych powodów, jeśli i wy nadal nie zaopatrzyliście się w maseczki, możecie zamówić je na przykład na stronie megakoszulki.pl, gdzie nie tylko wysyłane są w 24 godziny, ale również możecie ozdobić je własnym nadrukiem, na przykład jeśli wstydzicie się chodzić w zwykłej niebieskiej. To samo z rękawiczkami, kominami, a nawet przyłbicami. Dodatkowo na kod HIGIENA otrzymacie aż 10% zniżki. Jakbyście byli zainteresowani, link zamieszczam w opisie. Numer 7. Pewien południowoafrykański polityk, który zmarł w zeszłym tygodniu, nie został pochowany w trumnie, a w swoim samochodzie, gdyż takie było jego ostatnie życzenie. Pracownicy firmy pogrzebowej przyznali, że było to dotychczas największe wyzwanie w ich karierze, na które wliczało się m.in. wykopanie odpowiednio dużego grobu oraz specjalnej rampy, aby nie uszkodzić samochodu. Numer 6. Na TikToku popularność zyskuje nowy challenge o nazwie Psychic TV, polegający na przewidywaniu swojej przyszłości za pomocą Netflixa. Spróbujcie i wy, bo to naprawdę świetna zabawa. Wszystko, co musicie zrobić, to wpisać pierwszą literę swojego imienia w wyszukiwarce, a następnie wybrać losowo jeden z wyświetlonych filmów lub seriali. Jeśli trafił się wam serial, wylosujcie sezon, dalej odcinek, a następnie wybierzcie swój szczęśliwy numerek mieszczący się w minutach danej produkcji. Jeśli na przykład wybraliście 12, przewincie wprost do 12 minuty i kliknijcie play. Pierwsze kwestie, które usłyszycie z ust aktorów, będą dotyczyć waszej przyszłości. Musicie je tylko dobrze zinterpretować. Pochwalcie się w komentarzu, jaka kwestia i z jakiego filmu lub serialu wam wypadła. Numer 5. Biedronka wprowadza zakupy z dostawą do domu. Od teraz za pomocą aplikacji Glovo możecie przebierać pośród 1000 produktów dostępnych w sklepie. Zamówienie ma do Was trafiać w ciągu godziny, a koszt dostawy to jedynie 10 zł. Jak zaznacza sieć, co prawda nie ma konkretnych limitów wagowych, jednak waga zakupów nie powinna przekraczać fizycznych możliwości dostawcy. Niestety jak na razie usługa jest dostępna wyłącznie w 10 największych polskich miastach. Numer 4. Pewna rodzina z Rosji bardzo mocno wzięła sobie do serca zalecenia dystansu społecznego oraz samoizolacji. Do tego stopnia, że postanowiła wyprowadzić się do lasu. Po zgłoszeniu sprawy przez zaniepokojoną siostrę mężczyzny, policja podjęła poszukiwania. Kiedy rodzina została odnaleziona, okazało się, że mąż, żona oraz trójka dzieci w wieku 4, 8 i 10 lat przebywali w lesie pod gołym niebem, dzieci spały na kłodach drewna, a do miasta zamierzali wracać tylko po zakupy. Numer 3. Poznańska radna Prawa i Sprawiedliwości w ramach ostatniej mody na dziękowanie medykom za wsparcie podziękowała Łysemu z Brazzers. Kobieta uwierzyła, że popularny aktor z filmów dla dorosłych jest pneumologiem z Nowego Jorku, który chwali polski rząd za zapanowanie nad chaosem i że wszystkie kraje powinny brać przykład z Polski. Po wytknięciu wpadki przez polityka opozycji szybko usunęła wpis. Numer 1. Ostatnio dużo słyszy się o policjantach wlepiających mandaty za co tylko się da. Ich nieoceniona służba została jednak doceniona przez polskiego artystę Jarka Kubickiego, który pewnego razu zadał sobie pytanie, jak wyglądałyby znane portrety, gdyby ramę obrazu zamienić na ramę okienną i przerobił kultowe dzieła sztuki, wstawiając w nie polskich policjantów w akcji. Przeróbek doczekały się m.in. Dziewczyna na rowerze, Krzyk czy Nocne Marki. Okej, i tym zablokowanym, jak wasz telefon po wielokrotnych próbach zgadnięcia hasła przez waszą dziewczynę akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Przypominam jeszcze o najnowszej animacji na kanale Polish Sausage oraz maseczkach, które możecie nabyć na stronie megakoszulki.pl, a na kod HIGIENA otrzymacie aż 10% zniżki. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku na Planecie Faktów. Cześć!